No wiem, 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 po chuju późno, <laughs> kurwa, ale muszę to nagrać na żywo, póki nie zapomnę. Przed chwilą wkurwiłem swoją kobietę. Pół roku ją nie rżnąłem. Znaczy, wiadomo, nie, nie mieliśmy seksu pół roku. Z różnych powodów. Nie dlatego, żebym nie mógł, czy po prostu, no, tak wyszło. I przed chwilą zjarałem sobie zioło. Poczułem się zajebiście, chciałem po prostu być przyjemny, ale to, że ja jestem wesoły, to nie znaczy, że ona mnie zjebała, ja pierdolę. O byle co. Zwykle była szczęśliwa, jesteśmy razem, a dzisiaj ja kurwa sześćdziesiąt sześć lat mam i ja dalej nie rozumiem kobiet, a powinienem. I jutro ją przeprosę, ją przeproszę. Uczcie się ode mnie, chłopie, zanim wyjdziecie na ulicę samotni. Samotność to jest najgorsza choroba. Uwierzcie mi. Wszystko tak jak być samotnym. Dlatego jestem w Polsce, bo tak to pojechał sobie do Ameryki tam. I byłoby dużo łatwiej. Wiem. Umiem zarabiać w Ameryce, w Polsce nie. No nie umiem, kurwa. Po prostu nie umiem zarabiać w Polsce. Nie wiem. Tam nie muszę kombinować, kraść, tylko muszę myśleć. A tu odwrotnie. Po prostu się odzwyczaiłem. No. Nie umiem, nie umiem zarabiać w Polsce. Taki wspaniały kraj. Tak kochani ludzie, tak wspaniali ludzie. A w Ameryce niby byłem obcy. Jednak odnalazłem się jak ryba w wodzie. I dla mnie tam no i ważne, to już to nie ma najmniejszego znaczenia. Idę spać. Dobranoc. Kocham was wszystkich.